Dobra, siema widzowie. Niestety, bo jak widzicie, jestem już na jakimś świecie, nie jest to hardcore. Poczekajcie. Czekajcie, ja sobie tutaj zmniejszę czat trochę. No dobra, może nie aż tam. Fuck. Czekajcie, bo tutaj jest zamieszanie. Dobra. No generalnie widzicie, że mam już nawet jakieś itemy, mam nawet berło lodu. Jest to spowodowane tym, że mi się skraszował replay mod, dlatego teraz nie widzicie na przykład, że korzystałbym z replay moda, o ile jakikolwiek odcinek został wrzucony nim, bo możliwe, że nie. Ale generalnie tak, początkowo ten odcinek miał być nagrywany przez replay moda, miał bodajże tam chyba 2 albo 3 godziny materiału. No i poszło to się wszystko jebać. I teraz dopiero przed chwilą zauważyłem, że mi zniknął. No ale no. Nie. Pokażę wam, jak działa berło lodu. Jeśli chodzi o resztę statystyk, to berło lodu ma takie same statystyki, jeśli chodzi o atak i to, jak szybko bije. Ma takie same statystyki jak Iron Sword, tylko że on dodaje weakness na 3 sekundy i co 20 sekund daje ci efekt weakness. Boże, nie daje ci efektu, tylko cię zamraża. O to mi chodziło. Więc no. Generalnie jest to serwer Franklin SMP, w którym pokrótce chodzi o to, że masz customowe struktury, customowe craftingi i dużo naprawdę customowych rzeczy. W skrócie. <laughs> Kto by się tego spodziewał. Masz nawet customowe miecze, właśnie takie jak właśnie ten miecz lodu. No ale kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie. Bo w końcu była analiza trailera i były tam odcinki z trailerów tego całego Franklin SMP. Zdziwicie się, bo wy ten odcinek widzicie 24, jak start miał być 23. Ja też to nagrywam 24, zresztą jak widać.
Jest to spowodowane tym, że po prostu, no powiedzmy, że się serwer trochę popsuł wczoraj i trzeba było po prostu, no tutaj Grygol akurat stanął na wysokości zadania, można tak powiedzieć, i po prostu ogarnął ten serwer. Tylko że i tak były problemy z tym serwerem, bo też tak naprawdę pierwsze półtorej godziny nagrania to były same lagi i samo wywalanie z serwera, więc no i tak miałbym dużo roboty, jeśli chodzi o cięcie tego materiału. Poza tym i tak miałem to na kilka części wrzucić. No ale wiecie, no ruch, ruch i po prostu można tyle powiedzieć. No ale lecimy teraz. Jesteśmy na... O fuck, dobra. No jesteśmy na dosyć dalekich kordach. Przypadkowo pokazałem całe kordy, a ja akurat nie umiem montowania. O, akurat to ten pierdolony pierdzielnął piorun. Piorun. <laughs> Więc lecimy dół. Można tak powiedzieć. No generalnie jak widzicie tutaj w ogóle bardzo fajnie wyglądają te miecze pod oprawą graficzną. To bym chciał zaznaczyć. O fuck. O, widzicie, to było S. <laughs> Dobra, lecimy. No to dobra, widzimy się za chwilę. Joho! No. Ale to jest chyba ta klasyczna wioska, więc wiecie co, ja nie jestem pewien. A, dobra. Ja nie jestem pewien, czy jak to nie jest zwykła wioska, to czy przypadkiem tutaj w ogóle mogą się zespić customowe itemy. Ale nawet jak nie, to sobie można zawsze wziąć itemki jakieś, jedzonko i tak dalej. A w sumie to piecyk nawet już sobie. Zawsze się przyda dodatkowy piecyk, a kto sądzi inaczej, niech pójdzie gadać ze mną. I w sumie to chyba tyle z tej jakże ogromnej wioski. Okej, nic nie mówiłem. Dobra. Tak. No to speedrun z lutowania, jak coś znajdę. Dobra, widzowie. Generalnie gówno znalazłem. Nic nie znalazłem ciekawego. Jedyne co to tak naprawdę zabiłem Endermana i dostałem od niego perłę. I to tak naprawdę tyle z ciekawszych rzeczy. Więc no w skrócie was nic nie ominęło.
A myślałem, że chociaż znajdę, wiecie co, myślałem, że znajdę chlebki, bo chlebki akurat są fajne, jeśli chodzi o jedzenie, bo nie musisz marnować się mięsa. Bo mięso to jest takie, no jak już naprawdę potrzebujesz się szybko wyhealować, a chlebki to są właśnie takie po prostu, żeby sobie zjeść. I tak naprawdę tyle. O, tu co, left the game. No to skok w nadprzestrzeń trzeba zrobić. Dobra, widzowie, zanim wy to zobaczycie, to patrzcie na to, bo już widzę, że coś do mnie strzela. O kurwa, jest. O kurwa, ja myślałem, że to wioska. A to do wioski podobne nie jest. Dobra, jest spawn. Jak tu? Okej, plan B. Pojedynczo to ja ich rozwalę. O, żelazna siekierka. A i w ogóle znalazłem też, taki, można powiedzieć, że takiego shipwrecka. Ja sobie, czekajcie, ja sobie przyciszę tutaj Steel Creatures. Oj, tak, tak, byczki. Did you see that? Tak, ja myślałem, że to jest wiocha. Taka wiocha jak na chuju bombę. No ale dobra, ważne, że sobie postawiłem łóżko. Zniszczę sobie na chwilę to. Dobra, jest set. Oh fuck. Oh, are you fucking kidding me? Hej, tutaj frajerzy. Fuck. Ej, tutaj. No nie. Tutaj. Ciebie też chcę zgarnąć. Patrzcie, czy on ma mózg?
Jak ja się cieszę. Hej, wyprowadzam was. Fuck. Dobra, yeah, bitches! Dobra.
I just fucking want to one. Dobra, nieważne, mój angielski jest. Dobra. Nieważne. Tu sobie zostawię tego spawnerza. Znaczy nie widzę sensu przemieszczania go gdziekolwiek indziej. A to co to? No nieważne. Nie wiem, nie wiem, nie chcę wiedzieć. To jest jakiś fiut efficiency 3. Czy ja chcę zebrać to? No dobra, wezmę. Because why not? Deep freeze. Serio Blue Eyes tylko z niego wypada, chociaż on nie jest takim trudnym przeciwnikiem. Z tego co widać. O kurwa, jak się... Ty, ale że ja się mogę po łańcuchach wspinać. Okej. Tego nie wiedziałem. Ja jestem pewien, że w normalnym Minecrafcie przecież czegoś takiego nie było. Nie mogę się wspinać po łańcuchach. Czy ja się mylę? Czy ja teraz robię z siebie debila? Jedni prawdopodobnie powiedzą, że robię z siebie debila, a inni powiedzą, że nie robię z siebie. Znaczy ja w sumie na każdym swoim odcinku robię z siebie debila, więc zgaduję, że większej różnicy by nie było. O, żelazo, dobrze. Czy mi się naprawdę musi chcieć tego zbierać? Dobra, weź. Nie wiem, na co ja to zbieram, nie pytajcie się mnie. Ja prawdopodobnie tylko zasypiam EQ. Trudno, niech będzie. O, kolejny przeciwnik. Co to kurwa? Ciekawy jest ten sposób znaleźli na... O, tak, to chętnie przyjmę. A w chuju mam te kwiatuszki, kurwa. Wywalone w te kwiatuszki. Co?
Aha. Okej. That's suspicious. Ja mam tu jeszcze po to siedzieć. Maybe. Ja bym w sumie... Wiem, mam pomysł, bo tam gdzieś była wioska. To pójdę i zrobię rajda. Tak, to jest jeden z lepszych pomysłów, który ja wpadłem. Pamiętam... Nie, skacz. Gdzieś tu... O, to. Nie, tu żadnego nie ma takiego, którego ja bym chciał. Pamiętam, że był tu gdzieś taki, który miał flagę. Gdzie jest ten ze flagą? Pamiętam, że był ten ze flagą i nie nawet chuja nie róbcie. Nie. A więc tak dzieci się kończy, jeśli nie patrzy się na to, ile ma się HP. Nie kończcie tak jak ja. Skończcie godnie. No bo wiecie co mam, to jak skończycie. To było chyba najszybsze, to były chyba dwa najszybsze kliknięcia w moim życiu. Oni tam są debilami. Dobra, zabiłem. O no. Wiecie co robimy? Biorę swoje łóżko.
Okej. Perełka leci. Dobra. No to co, chyba tyle. Oj, sorki. O, dobra, już niby miałem robić cięcie, ale zauważyłem jeszcze tą wioskę. Więc zobaczmy, jak już tu jesteśmy. Grzechem by było niesprawdzenie, czy są tu jakieś chlebki. A może nawet customowe itemki. Chociaż customowe itemki, jeśli chodzi na przykład o takie broni i tak dalej, one chyba występują tylko w takich rękawicach typowo jak jako rzadkowa. Chociaż nie wiem, może się mylę. Nie wiem, jak ktoś grał na tym... A nie, no to tak, nikt nie grał na tym pluginie, bo to jest autorstwo. Zapomniałem. Fuck, weź mnie w dupę pocałuj. Ja sobie może kliknę łóżko w najbliższym domku. Tak myślę, żeby było najbezpieczniej. O, teraz mnie będą moby prześladować. A kurde, szkoda. W sumie to jest bardzo dobre miejsce. Jakby się zastanowić, to to jest bardzo dobre miejsce, bo tam się cały czas respią te villagersy. Zgaduję. No weź się tu już golem tym zajmij. No już piąteczka. Strzeliłbym ci piątkę golem, ale to się źle by skończyło dla mnie. To wtedy ty mi byś przypierdolił tak mocno. Dobra. O, widzicie, nawet flaga Polski! Ej, kurwa, patrzcie. Flaga Polski. Can you leave me alone, motherfuckers?
No come on! Wszędzie rodzi. Aleluja! Ała? Patrzcie, ile ksiąg... O, o, jo, o, tak, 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 tak. Dobra, to jest miejsce, w którym ja mieszkam. Ja tu mieszkam. Ja tu mieszkam. W tym, że to jest w kopalni. Ja tu chcę mieszkać. O. Gościu. Siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam, ja tobie. Drzewo natura, choć się najwyższej wzbije, kurwa, co? Się najwyższej wzbije, a proste promienie ściągną pod swoje drzewa rozstrzelane cienie. Co kurwa? Tu zawrzydy chłodne wiatry z pola, zawiewające tu słowicy, tu szpacy wdzięcznie narzekają z mego wonnego kwiatu. Pracowite pszczoły biorą miód, który po tym szlachci pańskie stoły, a ja swym cichym szeptem sprawić umiem snadnie? Co to znaczy snadnie? XD. Że człowiekowi łacno słodki sen przypadnie. A to nie powinno być łatwo? No, nie wiem. Łatwo słodki sen przypadnie. Łatwo słodki sen przypadnie. Jabłek wprawdzie nie rodzę, lecz mię pan tak kładzie. Jako szczep najpłodniejszy w hesperskim sądzie? Kto to kuźwa pisał? Być może się zaraz dowiem. Bajan Kochanowski. Ale to chyba powinno być na odwrót tak trochę, ale dobra. No nieważne, bo jeszcze się sam uczę. Tu na szczęście niczego nie ma do czytania. No ja sobie tu pochowam itemki, pozwólcie, bo ja już mam taki syf. No to co? Ziomeczki, to będzie koniec odcinka z Franklin SMP. O, tak mi kicha. No co, do zobaczenia. O, kurwa. Do zobaczenia i nara.